Pan Zbigniew ma do zapłacenia 1 100 000 euro kary. Kary za rzecz, której nie popełnił, za rzecz, której nie jest zobowiązany w naszej ocenie uiszczać tej kary, ponieważ jest ona naliczona bezpodstawnie przez chorwacki wymiar finansowy, przez chorwacką instytucję celną. Pan Zbigniew przewoził ładunek na trasie Belgia-Chorwacja, który w interpretacji chorwackich organów finansowych, chorwackich organów celnych podlegał opłacie akcyzy. Lecz taki obowiązek mają przewoźnicy, mają firmy, które nadają, magazynują, odbierają. W żadnym miejscu nie może to być człowiek, który siedzi za kierownicą. Pan Zbigniew jest osobą uczciwą, jest osobą, która rzetelnie wykonywała swoje obowiązki, jest kierowcą z wieloletnim doświadczeniem, a 13 lat pracował w tej firmie, która nie dopełniła jakichś formalności, która albo zawaliła, a być może nie wiedziała, że należy tak postąpić. W każdym razie to pan Zbigniew dzisiaj musi ponosić konsekwencje niewiedzy, nieznajomości przepisów lub celowego działania i państwo polskie nie zadziałało w tej sprawie. Państwo polskie nie stanęło na wysokości zadania. Zgłaszaliśmy te kwestie polskim instytucjom, polskiemu MSZ-owi, polskiemu konsulowi w Chorwacji. Niestety nikt nie podjął tego tematu. Podejmujemy go dzisiaj my. My będziemy o tym temacie mówić, będziemy ten temat nagłaśniać. Będę spotykał się z chorwackimi politykami, którzy, mam nadzieję, wpłyną na organ chorwacki, który ewidentnie nie uznaje konwencji CMR, która wprost mówi, że kierowca nie jest nigdzie odpowiedzialny za konsekwencje, które ponoszą wcześniej przeze mnie wymienione instytucje. Nie może tak być, że polski kierowca jedzie w trasę i wraca z milionem euro długu. Pan Zbigniew dzisiaj te pieniądze ma ściągane ze swojego konta, nie może normalnie prowadzić swojego bytu, nie może normalnie zapewnić bezpieczeństwa swojej rodzinie, ponieważ jest po prostu licytowany. Oddaję głos w tym momencie Rafałowi Meklerowi.
Drodzy Państwo, ja jako przewoźnik niejednokrotnie spotykam się z takimi sytuacjami, gdzie nieuczciwe spedycje, nieuczciwi pośrednicy próbują przewoźników wykorzystać, ponieważ to przewoźnik jest na miejscu, to przewoźnik ładuje ten towar, to przewoźnik fizycznie ten towar przewozi, w związku z czym jest tak jakby na pierwszej linii frontu tego przewozu i jest najłatwiej w tego przewoźnika uderzyć. Z własnej takiej praktyki nawet znam sytuację, gdzie kolega chociażby zapłacił prawie 800 tysięcy złotych z własnej kieszeni, tylko dlatego, że spedycja, pośrednik, który zlecił mu ten ładunek, najzwyczajniej w świecie ukradł ten ładunek od nadawcy. Oczywiście tutaj ostatecznym tym beneficjentem w sensie negatywnym był mój kolega, który no, poniósł poważną stratę, ponieważ tak jak tutaj w przypadku pana Czubaszka, nikogo absolutnie nie interesuje. No, ten, kto jest na końcu, kto jest fizycznie powiedzmy, no, windykowalny, no to z tej osoby się korzysta. Uważamy, że jest to nie w porządku, ponieważ bardzo wiele regulacji można zmienić, chociażby ustawa, która w tym momencie jest, powiedzmy, w jakimś tam sensie dość ślimaczym tempie, ale procedowana, która mówi o tym, że chociażby łańcuch pośredników w przewozie transportowym powinien być ograniczony do minimum z racji tego, że każdy kolejny pośrednik to właśnie groźba takiej sytuacji, o jakiej mówimy w przypadku pana Czubaszka, o sytuacji, kiedy ktoś może ukraść towar, może towar sprzeniewierzyć, może wykorzystać przewoźnika. Przewoźnicy są to ludzie, którzy bardzo często ryzykują swoim majątkiem, tak jak tutaj właśnie pan Czubaszek. Państwo słyszeli, tak? To pana Czubaszka. Kierowcę, gdzie tak na końcu już firma okazała się niewypłacalna, to kierowcę windykuje się, ponieważ kierowca ma jakieś pieniądze, wpływa mu jakaś pensja, cokolwiek, więc windykuje się kierowcę. Tak, to jest, proszę państwa, rzeczywistość w transporcie, żebyście mieli świadomość. Bardzo często w transporcie ryzykuje się tak na dobrą sprawę. No jest to ciężki, ciężki kawałek chleba, a szczególnie ciężki w obecnym momencie, gdy widzimy, że no jesteśmy jednak, jakby to powiedzieć, <laughs> no beneficjentami tego spadku koniunktury, dekoniunktury, spadku wymiany gospodarczej. Widzimy, że ładunków jest mniej i to też jest impuls do tego, żeby podejmować coraz bardziej ryzykowne ładunki od coraz bardziej niezweryfikowanych partnerów i skutkuje to właśnie takimi sytuacjami. Ja tylko jeszcze, tak jak tutaj mój przedmówca mówił, nie jest to niezgodne z CMR. Konwencja CMR jest to taka konwencja, która reguluje przewozy międzynarodowe, której podlega praktycznie no, większość państw na świecie. Ja tylko przeczytam artykuł 11. W celu załatwienia formalności celnych lub innych, jakie należy wypełnić przed wydaniem towaru, nadawca, proszę państwa, powinien załączyć do listu przewozowego lub postawić do dyspozycji przewoźnika potrzebne dokumenty oraz udzielić mu wszelkich żądanych informacji. W tym przypadku właśnie nadawca, czyli spedycja, której już <laughs> prawdopodobnie nie ma, nie dopełniła najzwyczajniej w świecie tych obowiązków i skutkuje to tym, że na końcu na tego człowieka, który pracuje na swoją rodzinę, scedowano dług, który dla bardzo wielu ludzi jest tak naprawdę niewyobrażalny i nawet przy poziomie osiąganych dochodów przez tego pana jest niespłacalny, drodzy państwo. Jako Konfederacja wielokrotnie mówiliśmy o tym, że musimy wiele, wiele kwestii w branży transportowej poprawić, musimy zabezpieczyć dobro przewoźnika, dobro kierowcy. Od tego jest państwo, żeby o polskich przewoźników, którzy reprezentują państwo polskie, na państwo polskie pracują, żeby państwo polskie dbało o ich interesy. I tego się właśnie domagamy w tym momencie. Dziękuję bardzo.
Pan Zbigniew.
Dzień dobry.
Państwo, moje nazwisko Czubaszek Zbigniew. Dostałem trasę, pracuję w firmie transportowej Septrans, pracowałem, przepraszam, w firmie transportowej Septrans ponad 12 lat, prawie 13. Nigdy nie zawiodłem właściciela firmy w mojej trasie, w mojej pracy. Dostałem dostałem tą trasę i więc pojechałem, załadowałem towar, miejscowość Łukowa, pojechałem do Belgii, towar dostarczyłem, dostałem inne dokumenty, dostałem telefon, że jadę dalej z tym towarem do Chorwacji. Więc pojechałem do Chorwacji. Nikt mi nie powiadomił, że ja mam płacić akcyzę. Ja jestem zobowiązany do uiszczenia takiej opłaty. Na granicy chorwackiej zostałem zatrzymany, więc to wyszło jak wyszło. Takie zabrali wszystko, po prostu ja wróciłem do domu, no niestety, po jakimś tam czasie. Pisałem do pana prezydenta kancelarii odmownie, do pana premiera rządu odmownie. Nie wiem, gdzie czy w ogóle się udać dalej, co zrobić, jak zrobić. Z takim długiem to nie da się w ogóle żyć. Zacznijmy od tego, to nie wiadomo, czy to spać, czy to co będzie jutro, co na mnie czeka. Także ciężka sprawa. To jest nie do pojęcia. Dziękuję.
Szanowni Państwo, pierwszym obowiązkiem państwa polskiego, urzędników państwa polskiego jest dbanie w relacjach międzynarodowych o interes polskiego obywatela, interes polskiego przedsiębiorcy i pracownika. Ta sytuacja, o której dzisiaj słyszymy, to jest sytuacja niestety reprezentatywna, sytuacja, która się zdarza regularnie, że w ramach jakiejś dużej branży, czy transportowej, czy budowlanej, w ramach obracania dużymi kwotami, dużymi podatkami, dużymi inwestycjami, na końcu tego procesu jest polski przedsiębiorca albo pracownik polskiej firmy obdarzony dużym zakresem odpowiedzialności, który w którymś momencie zostaje obciążony ogromnymi kosztami tego, że ktoś gdzieś indziej, w innym obszarze tego łańcucha, w innym miejscu tego procesu zawiódł, że ktoś ukradł pieniądze, że ktoś nie dopilnował formalności, że ktoś nie zadbał o to, żeby procedury zostały prawidłowo wykonane. I nie może być tak, że w takiej sytuacji ten Bogu ducha winny polski przedsiębiorca czy pracownik ponosi za to pełną odpowiedzialność i jeszcze organy państwa polskiego wspierają w tym, żeby z niego te należności egzekwować. Pierwsze zadanie polskich urzędników, pierwsze zadanie przedstawiciela polskich władz to jest zadbać o interes, o zdrowie, życie i normalne funkcjonowanie polskiego obywatela. Tego się domagamy w tej sytuacji i o to jako posłowie, jako europosłowie i działacze Konfederacji i Ruchu Narodowego będziemy walczyć, żeby i w sprawie pana Czubaszka, i w sprawie każdego innego polskiego obywatela, który się znajdzie w podobnej sytuacji, to wsparcie ze strony państwa polskiego zostało skutecznie udzielone. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze tylko uzupełnię, co mówi prawo unijne o obrocie towarami akcyzowymi.
Kto jest zobowiązany do zapłacenia opłaty akcyzowej? Osoba lub firma, która jest uprawnionym prowadzącym skład, w którym wyroby akcyzowe są produkowane, przetwarzane lub magazynowane, bądź z którego lub do którego się je wysyła. Nabywca, odbiorca, przewoźnik lub osoba trzecia dostarczająca gwarancji dotyczącej przewozu, z powodu której przestał obowiązywać zawieszony pobór akcyzy od tych towarów, lub trzecie, osoba importująca towary, jeśli importuje je bez stosowania do nich zawieszonego poboru akcyzowego. Szanowni Państwo, jeszcze raz, Konfederacja rusza do batalii o dobre imię polskiego kierowcy, o majątek polskiego kierowcy, który został przez machinę skarbową obcego państwa jest odbierany. Tak? My nie możemy się na to zgodzić, będziemy tutaj pomagali, jesteśmy na etapie wysyłania korespondencji do polskich instytucji, jesteśmy na etapie pośrednictwa tutaj w znalezieniu dobrego adwokata, który będzie w Chorwacji interesował, będzie reprezentował interesy pana Czubaszka. Tematu nie zostawiamy, tak naprawdę dopiero go zaczynamy.